Witajcie! Oto kolejna substancja, która z pewnością zainteresuje amatorów hodowania kryształów. Siarczan potasu magnezu. Łatwo go otrzymać, tworzy przepiękne kryształy i nie jest szkodliwy. W tym odcinku opowiem, jak otrzymać tą substancję i jak wyhodować z niej kryształy. Siarczan potasu magnezu to bezbarwna krystaliczna substancja dość dobrze rozpuszczalna w wodzie. Jest dobrym kandydatem do hodowania kryształów. Świetną alternatywą dla nietrwałych na powietrzu kryształów siarczanu magnezu i wolno wzrastających kryształów siarczanu potasu. Siarczan potasu magnezu tworzy bezbarwne kryształy o dużej przezroczystości i trwałe na powietrzu. Substancja, podobnie jak sól Mora, należy do grupy tzw. soli Tuttona, w których występuje kation jednowartościowy i dwuwartościowy. Siarczan potasu magnezu możemy otrzymać poprzez zmieszanie nasyconych roztworów siarczanu magnezu i siarczanu potasu w ilościach niestechiometrycznych. Jeżeli zmieszamy oba roztwory w ilościach stechiometrycznych, to najpierw wyrosną kryształy najmniej rozpuszczalnego w wodzie siarczanu potasu, a dopiero później pojawią się kryształy siarczanu potasu magnezu. Zaś pod koniec krystalizacji pojawią się kryształy siarczanu magnezu. Jeżeli chcemy, aby z roztworu zaczęły bezpośrednio wyrastać kryształy siarczanu potasu magnezu, musimy zmieszać roztwory w proporcjach niestechiometrycznych, z odpowiednio dużym nadmiarem siarczanu magnezu. Na 100 ml nasyconego roztworu siarczanu magnezu odmierzamy 255 ml nasyconego roztworu siarczanu potasu lub rozpuszczamy osobno w jak najmniejszej ilości wody, najlepiej gorącej, 100 g siarczanu potasu i 184 g siarczanu magnezu, a następnie mieszamy oba roztwory. Ponieważ siarczan potasu magnezu jest dobrze rozpuszczalny w wodzie, czeka nas dość długie odparowywanie roztworu.
Po pewnym czasie pojawią się pierwsze kryształki, które możemy wybrać i umieścić w świeżo przefiltrowanym roztworze, hodując kryształy w taki sam sposób jak kryształy innych substancji. Z upływem czasu mogą z nich wyrosnąć przepiękne kryształy. Równie przepiękne kryształy, mam tutaj na myśli głównie polikryształy, wyhodujemy poprzez ochładzanie ciepłego, przesyconego roztworu. W pierwszej kolejności rozpuszczamy nadmiar wcześniej uzyskanego krystalicznego siarczanu potasu magnezu w ciepłym, nasyconym roztworze, a utworzony ciepły roztwór przelewamy do pojemnika i ochładzamy. Po 2 dniach zlewamy klarowny roztwór z nadkrystalicznego osadu, a wyrośnięte kryształki skupiamy w jednym miejscu. Następnie skupisko kryształków ponownie zalewamy ciepłym, przesyconym roztworem. Po kolejnych 2 dniach znowu zlewamy roztwór, usuwamy kryształki, które wyrosły dookoła skupiska kryształków i ponownie zalewamy ciepłym, przesyconym roztworem. Zalewanie skupiska kryształków ciepłym, przesyconym roztworem oraz usuwanie nadmiaru kryształków powtarzamy aż do osiągnięcia odpowiedniego rozmiaru polikryształu. Ostatni raz ochładzamy roztwór nie bardziej niż do temperatury pokojowej, ponieważ przy zbyt niskiej temperaturze z resztek roztworu na kryształach mogą pojawić się kryształki siarczanu magnezu. Podobne kryształki mogą pojawić się, gdy hodujemy kryształy w stałej temperaturze, ponieważ w miarę upływu czasu zwiększa się ilość siarczanu magnezu w roztworze. Jedną z większych wad siarczanu potasu magnezu jest podatność na mikroorganizmy, które bardzo łatwo namnażają się w roztworze. Mikroorganizmy obecne w roztworze nie zatrzymują wzrostu kryształów. Mogą jednak zmniejszyć ich przezroczystość, dlatego zanieczyszczony roztwór najlepiej przefiltrować. Siarczan potasu magnezu to substancja, z której wyrastają bezbarwne kryształy o dużej przezroczystości i różnorodnej formie. Możemy z niej wyhodować przepiękne monokryształy i polikryształy. Substancja krystalizuje z roztworu zawierającego siarczan potasu i nadmiar siarczanu magnezu jako heksahydrat. Kryształy są trwałe na powietrzu w warunkach pokojowych, więc nie wymagają lakierowania ani szczególnych warunków przechowywania.
Niestety, hodowanie kryształów może utrudniać występowanie mikroorganizmów, które bardzo łatwo namnażają się w roztworze. Siarczan potasu magnezu jest substancją nietoksyczną. Nie powinien też powodować podrażnień skóry. Możemy więc bez obawy zajmować się hodowaniem kryształów.